A tutaj jest fragment e, kwarcu po, porośnięty e, zeolitem z pegmatytu we Strzegomiu.
Gwiazdy ważniejsze.
Widać o takie małe, kolorowe. Rozproszona mineralizacja jakieś dziesięć procent czystej miedzi. Tak wygląda łupek miedzionośny z Lgomu. To jest taka czarna skała redukcyjna, gdzie się wytrącały związki siarczki, że miedzi i żelaza. To jest fragment pegmatytu, na, na, w którym są o, takie świecące złote kryształy. Widać?
Mhm.
Troszkę jest utrącony, ale to dlatego, że był w produkcji, bo był wycinany. Ale te piryty, bo to jest piryt, kwarc, skalenie. Piryt, kwarc, skalenie. Piryt to jest ten złoty, biały kwarc, a różowe skalenie. Czy to widać, te piryty takie ładne?
Widać.
Widać? Dużo ich jest. Złociste. To było złoto głupców. To do, to do gazety.
Ale największy jest ten super na wózku i to trzeba zobaczyć.
A to, to jest nawet jeszcze stud-, od studenci jak znaleźli, łupek radzimowicki z okruszcowaniem.
I dotknąć.
To jest, tutaj jest cała oryginalna metryczka.
Ciężki.
Ciężkie. A tu, nie wiem czy widzicie, jest łupek węglonośny z odciskami różnych roślin.
Czekaj,
Roślin. Widać?
mam zło zrobić
I do tego agaty. Dwa ładne agaty z, now-, z Nowego Kościoła.
Trzy w jedną.
Widać? To są takie kolorowe, bardzo ładnie już wyszlifowane agaty z Nowego Kościoła. Wapienia z, z nadmorza, gdzie widać ślady skamieniałości. To są skorupki. Jakby była woda.
To z miedzią?
Nie, to związki żelaza, ale bardzo mało rozproszone. A tutaj jest coś, co jest rzadkie, to są, to jest skamieniałość. Takie spiralne, tu zobaczycie, to są graptolity. Słabo to widać, graptolity. Widać?
Widać.
Widać z jednej strony i z drugiej.